Szczęść Boże, witamy Was bardzo serdecznie po krótkiej przerwie i w nowej odsłonie.
Szczęść Boże.
Dzisiaj, 25 listopada, bardzo, bardzo szczególny dzień. Szczególny dzień dla wszystkich małżeństw, bowiem równo 115 lat temu w kościele w Bazylice Santa Maria Maggiore w Rzymie błogosławieni Maria i Luigi Beltrame Quattrocchi zawarli sakramentalny związek małżeński. 19 lat temu w październiku Kościół Powszechny, Kościół Święty dał wyraz temu, że to właśnie to było ich drogą do świętości, bowiem we wspomnienie liturgiczne błogosławionych małżonków przypada właśnie w rocznicę ich ślubu, a beatyfikowani byli 21 października 2001 roku przez świętego Jana Pawła II.
Wielokrotnie już Wam mówiliśmy o naszym spotkaniu z najmłodszą córką błogosławionych małżonków, z Enriquettą. I to ona wielokrotnie nam powtarzała podczas tych wizyt, rozmów telefonicznych, że trzeba dawać świadectwo, bisogna testimoniare. Dawanie świadectwa, czyli bycie obecnym w czyimś życiu, towarzyszenie komuś. My jako małżonkowie jesteśmy obecni w swoim życiu nawzajem, sobie nawzajem towarzyszymy, ale też jako rodzice towarzyszymy naszym dzieciom. Jesteśmy obecni w ich życiu, w ich życiu szkolnym, przedszkolnym, żłobkowym, licealnym.
Jesteśmy również jako małżeństwa, jako wierni, jesteśmy obecni, jesteśmy powołani i zobowiązani do bycia obecnym w życiu naszych wspólnot parafialnych, naszych społeczności lokalnych, naszych rodzin, znajomych, przyjaciół, tu gdzie jesteśmy powołani do życia.
Ta obecność, bycie obecnym, towarzyszenie jest inspiracją do kolejnej odsłony, do kolejnych naszych refleksji pod właśnie takim szyldem. Jesteśmy obecni.
Nie chcemy tutaj stawać w konkury z tymi, którzy w różnych kanałach YouTube'owych starają się komentować wydarzenia z życia Kościoła, gospodarki, polityki, kultury itd., itd. Nie chcemy robić tego, co nie jest naszą mocną stroną, ale chcemy dzielić się z Wami tym, jak ten czas na bieżąco przeżywamy. Chcemy być wspólnie z Wami obecni.
Na początku listopada został opublikowany otwarty list. Otwarty list zwykłych księży. Doczekał się dosyć prędko odpowiedzi z wspólnoty ojców dominikanów. List kierowany był otwarty, a zatem czujemy się również jego adresatami, tak jak każdy z was, każda z was, którzy zechcieliście wysłuchać tego naszego wspólnego spotkania. Jako że Jan Paweł II podczas homilii w czasie mszy beatyfikacyjnej błogosławionych Marii i Alojzego, czyli Luigiego Beltrame Quattrocchi, powiedział o nich, że przeżyli zwykłe życie w niezwykły sposób, czyli oni też byli zwykli. Tak jak my jesteśmy zwykłymi małżonkami, tak jak to było też zwykłe małżeństwo, tak jak list napisany początkowo podpisany przez 27 podpisujących się zwykłych księży, więc jesteśmy wszyscy takimi zwykłymi, a przez to unikalnymi i najpiękniejszymi stworzeniami Bożymi, zwykłymi ludźmi.
To było też zwykłe małżeństwo.
Zatem, ponieważ na listy, którego czujemy się również adresatem, na listy wypada odpowiadać, zechciejcie przyjąć te nasze kilka słów odpowiedzi na tenże list zwykłych kapłanów, kierowany do pewnie zwykłych ludzi. Oczywiście jest on kierowany, adresatem tego listu jest każdy kapłan, który staje na naszej drodze, ale jego treścią chcemy się z wami wszystkimi w tym momencie również podzielić. Chcemy być w tych słowach wspólnie z wami obecni. Kapłani napisali, że stoją na progu nowego czasu. My również stajemy na progu nowego czasu. Wszystko się zmienia wokół nas. I piszemy, adresujemy ten list jako zwykli małżonkowie, jako ci, którzy na co dzień żyją w rodzinach, wychowują uczące się jeszcze dzieci, bądź też dzieci, które już dorastają, zakładają własne rodziny, a może te, które dopiero uczą się chodzić, mówić. My, zwykli małżonkowie, którzy pracujemy jako nauczyciele, przedsiębiorcy, rolnicy, lekarze, wykonujemy setki różnych, różnych zawodów. Czasem jesteśmy już na emeryturze bądź na rencie, czasem jesteśmy przykuci poprzez chorobę czy inną niepełnosprawność do łóżka czy do wózka. Codziennie w naszym życiu podejmujemy dziesiątki, setki życiowych wyborów. Nie tworzymy żadnej formalnej struktury, podobnie jak wy, którzy podpisaliście ten list, i chcemy dać wyraz temu, co nas łączy z wami, z naszymi pasterzami. I świadomi wzajemnej odpowiedzialności waszej za nas, naszej za was, za naszą wspólną małżeńską i kapłańską świętość, prosimy was, drodzy kapłani, a wszystkich, którzy zechcecie obejrzeć te słowa, bierzemy na świadków tych słów, prosimy, przyjmijcie te parę zdań, parę słów, ponieważ ze szczerego i najmocniej, ze szczerego serca pragniemy wam przede wszystkim
Podziękować. Ze szczerego serca dziękujemy za każdą sprawowaną przez Was Eucharystię, za Wasze konsekrowane dłonie podające nam ciało Pana Jezusa.
Dziękujemy Wam za udzielane nam co dzień sakramenty święte mocą Waszego niezastąpionego w żaden sposób sakramentu Chrystusowego kapłaństwa, za Waszą pokorną cierpliwość w konfesjonałach, w bramach miłosierdziach i za każde słowa odpuszczam Tobie grzechy.
Dziękujemy Wam za głoszone Waszymi ustami Słowo Boże oraz odwagę i jasne wskazywanie prawd wiary i drogi ku zbawieniu.
Dziękujemy Wam za Waszą ofiarność z Waszego życia, wypowiedzianą podczas Waszych święceń, za Wasze świadectwo skromności na rzecz służby ludziom i na chwałę Bożą.
Dziękujemy Wam za Waszą pokorę i towarzyszenie nam obecnością, posługą i modlitwą od narodzin i Chrztu Świętego po złożenie naszych szczątków w grobie.
Nawiązując do często wspominanych słów świętej pamięci księdza biskupa Józefa Pazdura z naszej diecezji wrocławskiej, obok podziękowań winny się znaleźć również przeprosiny, zatem bardzo pokornie i szczerze Was przepraszamy, kochani kapłani, za nasz brak modlitwy za Was i za brak wsparcia, szczególnie w chwilach Waszego kryzysu, Waszego zwątpienia i nieraz odchodzenia na złudne drogi.
Przepraszamy Was za ocenianie Was i osądzanie jedynie po upadkach oraz brak wdzięczności za Waszą ofiarną, świętą posługę.
Przepraszamy za nasz brak śmiałości i jednoczesnej pokory w chwilach, kiedy w naszej ułomnej troski o Was i odpowiedzialności za Waszą świętość, kiedy stoimy obok niemi wobec tego, kiedy potrzebujecie naszych słów.
Przepraszamy Was za obciążanie Was całą odpowiedzialnością za nasze odchodzenie od Kościoła i od prawdy.
Przepraszamy Was również za nasze zbrukanie świętości małżeństwa i rodzicielstwa poprzez niejednokrotnie niewierność, poprzez rozwody, poprzez aborcje tak powszechne w obecnym świecie, poprzez uleganie żądzom, nałogom, wszelkim słabościom za nasz brak miłości.
Do podziękowań i przeprosin chcielibyśmy też dołączyć prośby. Prosimy Was serdecznie, kochani kapłani, uczcie nas wytrwale modlitwy pokornej, płynącej z serca, uczcie nas adoracji, umacniajcie naszą wiarę.
Prosimy też, bądźcie przy nas, kiedy my dajemy uwieść się emocjom i żądzom tego świata. Pomóżcie nam, kiedy potrzebujemy waszej pomocy, a nawet nie potrafimy o nią zawołać.
Prosimy, bądźcie zawsze żywym świadectwem, nie zdejmujcie sutan i habitów. Strzeżcie nas, abyśmy nie zdjęli naszych ślubnych obrączek.
Prosimy, żebyście poprzez wasze odważne, bohaterskie kapłaństwo, dodawajcie nam śmiałości i odwagi w ochronie prawdziwego naszego małżeństwa i w ochronie i obronie życia ludzkiego.
I prosimy Was, wskażcie nam drogę powrotu, gdy tracimy naszą tożsamość stanowioną z łaski wiary, stanu małżeńskiego, prawdziwego człowieczeństwa wypływającego wprost z Bożej miłości.
Zatem te słowa podziękowań, przeprosin i próśb kierujemy do was, kapłani, którzy staracie się swoim słowem, posługą, przykładem prowadzić nas tą wymagającą i trudną drogą prawdy. Zapatrzeni w was oraz świadectwo waszej służby od wieków, jako społeczność, jako małżeństwa, jako rodziny, jako cały lud wierny i wielbiąc Pana Boga poprzez oddawanie czci waszym świętym, wspaniałym poprzednikom, świętym kapłanom, księdzu Janowi Marii Vianneyowi, księdzu ojcu Maksymilianowi Marii Kolbemu, księdzu Jerzemu Popiełuszce, księdzu Giuseppe Puglisi z Sycylii, odwołując się również do słów świętego Jana Pawła II, które głosił do nas w Polsce od Giewontu poprzez Jasną Górę, Warszawę, Wrocław, aż po Westerplatte. I powierzając was ich już świętemu wstawiennictwu, zapraszamy was i siebie jednocześnie do tej wspólnej, trudnej drogi, żebyśmy się potrafili wspierać, a nie osądzać, żebyśmy mogli na siebie liczyć i żebyśmy tą drogę przemierzali nie w imię popularności czy poprawności, bo tak wypada, tak trzeba, ale w imię świętości i prawdy. I w tych trudnych czasach kryzysu, czyli czasach łaski, możemy, tak czujemy i temu chcemy dać wyraz, że naprawdę z wielkim zapałem możemy wspólnie odbudować tą wspólnotę Kościoła, którą razem tworzymy. Wspomnieliśmy wcześniej, że dzisiaj 25 listopada.
Tak.
Wróćmy do tego na chwilę, bo to ważny dzień,
Rocznica ślubu błogosławionych małżonków Marii i Luigiego. Rocznica ślubu, czyli święto. W przykazaniach kościelnych trzecie przykazanie nakazuje nam dzień święty święcić. A czymże innym jak nie dniem świętym jest właśnie rocznica ślubu? Przecież to święto kościelne dla oczywiście naszego domowego kościoła. Dla każdego małżeństwa będzie to inna data, ale to jest święto. Zachęcamy Was gorąco do tego, byśmy świętowali, byśmy umieli naśladować właśnie błogosławionych małżonków, którzy bardzo wiele uwagi przywiązywali do świętowania rocznic.
żeby świętować.
Rocznicy ślubu, rocznicy zaręczyn. To były ważne dni w ich życiu, to były ważne dni w ich kościele domowym, w ich rodzinie.
A zatem nie przegapiajmy tych ważnych świąt, tych świętych dni. Poza świętami kościelnymi Kościoła Powszechnego mamy wiele takich świętych dni w naszym życiu, a tym najświętszym dla małżeństwa jest wspomnienie naszego ślubowania przed Panem Bogiem i wspólnotą Kościoła w dniu naszego ślubu. Odwołując się do tego, że pragniemy być obecni w tym, co nas otacza, w tym, co się dzieje, odwołaliśmy się przed momentem do listu zwykłych kapłanów, tak podpisanego, który ujrzał światło dzienne z początkiem tego miesiąca, listopada. W ostatnich dniach miało miejsce jeszcze jedno bardzo ważne wydarzenie, bowiem Pan Bóg odwołał do wieczności we wspomnienie w uroczystość Matki Bożej Miłosierdzia księdza kardynała Henryka Gulbinowicza. Jego ostatnim dniom, może miesiącom, ale szczególnie dniom życia ziemskiego towarzyszyły różne wydarzenia, różne komentarze. Komentarze, których niejednokrotnie my sami jako odbiorcy tych komunikatów byliśmy udziałowcami. Przypomina mi się taka, czy nam się przypomina takie wydarzenie, o którym ksiądz kardynał niejednokrotnie wspominał przy okazji różnych wspomnień, czy nawet homilii, kiedy to po śmierci Stalina to on o bladym świcie poszedł i w klasztorze u sióstr jeszcze w swoich rodzinnych stronach, kiedy był młodym kapłanem, odprawił w jego intencji mszę świętą. Dzisiaj owiane jest sensacjami, komentarzami to, w jaki sposób odbyły się jego uroczystości pogrzebowe. I taka nasza prośba, jako tych, których był on pasterzem Kościoła Wrocławskiego przez szereg długich lat, przez wiele lat, niezależnie od tego, jakie błędy życiowe każdy z nas popełnia, tak każdy z nas po swoim odejściu z tego świata, za życia również, ale potem tym bardziej, potrzebuje naszej modlitwy.
Wiele lat, tak, wiele lat.
Spróbujmy nie osądzać, nie oceniać, nie komentować nawet tego, co było jego życiorysem, który tak czy inaczej władze kościelne, cywilne oceniły, tak nie inaczej podsumowały, ale zechciejmy właśnie dzisiaj, jeszcze tak świeżo po odejściu jego z tego świata, sprezentować mu naszą choćby jedną dziesiątkę różańca i o to was i siebie nawzajem również bardzo gorąco prosimy, ponieważ to jest nasze świadectwo, to jest nasze bycie obecnym w tym miejscu i czasie, do którego zostaliśmy powołani. Postaramy się z wami, jak tylko nam się to uda, systematycznie spotykać i dzielić tym, co przeżywamy i jak przeżywamy. Jeżeli zechcecie z nami spędzić ponownie i po raz kolejny trochę czasu, To bardzo będziemy wdzięczni, bardzo nas to cieszy i raduje.
Tym razem właśnie w tych odsłonach obecności, różnych formach obecności, będziemy się dzielili refleksjami i tak jak powiedział Dominik, nie tyle komentarzem politycznym czy społecznym, ale refleksją z obecności życia w tych czasach, w których Pan Bóg nas postawił.
Zatem do następnego spotkania. Na dzisiaj Was serdecznie pozdrawiamy i bądźcie obecni z Panem Bogiem.
Z Bogiem.